Siemanko, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale na tym kanale postaram się przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych wiadomości odnośnie nowego sezonu drugiego. Jednakże zanim przejdziemy do tych wszystkich najważniejszych informacji w tym odcinku na kanale, to chciałbym wam bardzo podziękować za to, jak pozytywnie odbieracie wszystkie odcinki z kamerką na tym kanale. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie częściej kamerkę na odcinkach, to zostawcie teraz łapeczkę do góry. No a teraz bez większego przedłużania i przynudzania przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu, czyli oczywiście nowego sezonu drugiego. A więc jak każdy z was powinien naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dobrze wiedzieć, już dokładnie 19 marca, czyli za te 11 dni, do gry Fortnite zostanie wprowadzony długo wyczekiwany nowy sezon drugi rozdziału trzeciego. Wraz z jego trafieniem do gry Fortnite zostanie wprowadzony też nowy karnet bojowy wraz z nowymi przedmiotami kosmetycznymi, które będziemy mogli zdobyć. Pojawi się też bardzo dużo zmian na tej obecnej wyspie, w sensie nowe miejscówki, zmiany na terenie i tak dalej. No i przy okazji tematyka po prostu ruszy do przodu. Dzisiaj bardziej zajmiemy się właśnie tematyką nowego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, ponieważ przez ostatnie kilkanaście dni pojawiło się wystarczająco dużo informacji, żebyśmy teraz na spokojnie mogli sobie powiedzieć o tym, co dokładnie pojawi się w fabule nowego sezonu drugiego. Dodam też od razu na samym wstępie, że jak sami dobrze wiecie, w tym obecnym sezonie pierwszym rozdziału trzeciego, według wszystkich, nawet tych najpopularniejszych leakerów z Fortnite'a, czyli na przykład Hypexa, niestety, ale w tym sezonie nie będzie wielkiego wydarzenia. Nawiązuję tutaj do tego, ponieważ wraz z tym, że w tym sezonie nie pojawi się wielkie wydarzenie, no to też niestety, ale cała tematyka siódemki, jak i agencji UR, niestety, ale nie zostanie rozwiązana w tym obecnym sezonie. Oznacza to mniej więcej tyle, że cała tematyka siódemki i agencji UR zostanie też przeciągnięta na nowy sezon drugi rozdziału trzeciego, no i wstępnie możemy założyć, że ta tematyka zostanie nam bardziej rozjaśniona zaraz po starcie nowego sezonu drugiego. Dodam też od razu, że ta tematyka może też zostać rozwiązana na dwa inne sposoby, które przedstawię wam w dalszej części tego oto filmu, ponieważ ten temat jest naprawdę rozległy i ten film troszeczkę potrwa. No ale dobra, teraz na chwilkę się zatrzymajmy, ponieważ musimy sobie przejść do tego, co obecnie dzieje się na tej wyspie z sezonu pierwszego w rozdziale trzecim. No i jak sami dobrze wiecie, od ostatnich kilkunastu tygodni regularnie na wyspie pojawiają się trzęsienia ziemi. Same trzęsienia ziemi, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, są spowodowane przez agentów UR w tej górze, którzy znajdują się po lewej części tej obecnej wyspy. No i jak sami dobrze wiecie, to właśnie oni wywołują wszystkie te trzęsienia. Wraz z pojawieniem się tych pierwszych trzęsień na wyspie, leakerzy poinformowali nas też o tym, że niektóre miejsca na wyspie przez te trzęsienia ziemi niestety, ale troszkę ucierpią. Na samym początku wszystkich tych trzęsień ucierpiała niestety, ale tak jakby taka mała miejscówka, która znajdowała się zaraz obok wykrzywionych wież i mowa tutaj dokładniej o tej restauracji, która znajduje się po lewej części wykrzywionych wież, a na obecną chwilę w tamtym miejscu, no niestety, ale nie znajduje się nic. No w sensie, w tej tak jakby dziurze znajdują się oczywiście jakieś tam skrzynki, leczenie, bus do odradzania i tak dalej, no ale niestety nie jest to ta sama miejscówka, która była w tamtym miejscu jeszcze troszkę wcześniej. No i dobra, nawiązałem tutaj do tamtej miejscówki, ponieważ poza tym, że tamta miejscówka zniknęła z wyspy kilkanaście dni temu, i tak jakby po prostu się zapadła, no to teraz kolejna miejscówka na wyspie też niestety ucierpiała. Jednakże zanim przejdziemy do wszystkich najważniejszych informacji w tym odcinku na kanale, to chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, powróćmy sobie do naszego głównego tematu tego oto filmu, czyli oczywiście tematyki nowego sezonu drugiego. A dokładniej kolejna dziura, która pojawiła się na tej obecnej wyspie, również znajduje się niedaleko wykrzywionych wież, no i dokładnie znajduje się ona w tym miejscu na tej obecnej wyspie. No jak widać, ponownie w jakimś miejscu na wyspie pojawiła się dziura, w której znajdują się po prostu skrzynki i różne inne przedmioty, które możemy tam zdobyć, no ale poza tym wszystkim nic innego nie znajduje się w tamtym miejscu. Dodam też od razu, że w późniejszym czasie na tej obecnej wyspie pojawią się kolejne trzęsienia ziemi, które niestety, ale spowodują kolejne pęknięcia, które koniec końcem przeniosą się do takich dziur, które będą pojawiały się w niektórych miejscach na wyspie. Na obecną chwilę znamy właśnie trzy takie miejsca, które tak samo zostaną zniszczone jak te dwa poprzednie, no i kolejnym z nich będzie to, które macie teraz w tle tego oto filmu, no a reszty niestety, ale jeszcze nie znamy. Na obecną chwilę to chyba wszystkie informacje odnośnie całego tego tematu, no i teraz chciałbym przejść do tego, co powiedziałem wam na samym początku tego oto filmu, czyli jak dokładnie ta tematyka może rozwinąć się w późniejszym czasie. No i tak, jak sami dobrze wiecie, już niebawem w grze Fortnite będzie nowy sezon drugi rozdziału trzeciego, no i jeżeli w tym sezonie nie pojawi się wielkie wydarzenie, no to niestety, ale pojawi się ono dopiero w nowym sezonie. No i teraz mamy kilka bardzo ciekawych propozycji, które pojawiły się ogólnie w internecie, no i ogólnie wiemy, jak to może zostać rozwiązane przez twórców gry, no i z obecnych informacji albo wielkie wydarzenie pojawi się na sam początek nowego sezonu drugiego, no albo wydarzenia po prostu nie będzie. Oczywiście nie mówię tutaj dosłownie z tym, że całego wydarzenia z całą agencją UR i całą siódemką nie będzie, ponieważ te wydarzenie pojawi się i tak czy siak w grze, jednakże nie wiemy, czy pojawi się ono na sam początek nowego sezonu drugiego, czy może jednak na sam koniec tego nowego sezonu drugiego. Temat ten do tej pory nie został nam bardziej rozwinięty przez twórców gry, ani przez żadnych leakerów, ponieważ jak sami dobrze wiecie, w grze nie ma jeszcze sezonu drugiego, co oznacza, że te informacje poznamy dopiero po jego starcie, a niestety nie wcześniej. Dodam też od razu, że twórcy gry wcale nie muszą robić wielkiego wydarzenia na wojnę z agencją UR i całą siódemką i mogą oni to rozwiązać podczas przerwy technicznej, wstawiając graczom po prostu zwiastun tego, jak wyglądała ta wojna. Nieraz było tak, że takie wielkie wydarzenia były rozwiązywane po prostu poza Fortnite'em i gracze nie mogli zobaczyć ich na żywo, ale mogli zobaczyć je po prostu na zwiastunie, który później pojawił się przed wejściem do gry. Ten temat jednak nie jest nam do końca pewny, no i to, czy wielkie wydarzenie pojawi się na sam początek sezonu drugiego, to już sami dowiemy się po starcie nowego sezonu drugiego w Rozdziale trzecim. A jeżeli ktokolwiek z was chciałby kontynuację tematu fabuły, wielkiego wydarzenia, agencji UR, siódemki, no i całej tej reszty, to teraz w komentarzach napiszcie fabuła, a przy okazji każdemu z was przypnę serduszko w komentarzu pod tym odcinkiem, no i jak mogliście usłyszeć wcześniej, niebawem nagram dla was kolejny odcinek z update'em tego tematu. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nadchodzącego nowego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, no i fabuły, które pojawi się w tym nowym sezonie. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie, w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych informacjach i czy według was tematyka UR i siódemki zostanie rozwinięta w nowym sezonie drugim. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!